Hello, hello. Po wczorajszych relacjach dotyczących jazdy na rowerku e, padło trochę pytań, ale jak? Jak ją nauczyłaś? I też było bardzo dużo wiadomości, że to jest kwestia rowera. Roweru? Rowera? Rower... Wszystko zależy od tego, jaki to jest rower. <laughs> I no, muszę przyznać, że rzeczywiście i Emilka dwa lata temu, i Gabrynia teraz mm, dostały ode mnie Wuma. I te rowerki są super. Są naprawdę super. Są leciutkie, są dobrze wyprofilowane. Chyba ułatwiają, może tak być, może tak być, że ułatwiają naukę jazdy na dwóch kołach z pedałami. Tylko ten rowerek biegowy ym, wcześniej też ma znaczenie ogromne. Jeszcze temat języka angielskiego, nauki języka angielskiego dla Was, dorośli. Mam wrażenie, że nigdy nie ma dobrego momentu na to, żeby zacząć uczyć się języka albo go ulepszyć, polepszyć, rozwijać się w tym temacie. Ciągle coś, ciągle się to odkłada na później. To może teraz, może latem, może macie jakąś dobrą motywację, typu wyjazd za granicę. Hmm? Teraz w Tutlo przy zakupie jakiegokolwiek kursu dostajecie taki kurs wakacyjny dla siebie lub dla bliskiej Wam osoby gratis. Tutaj macie bezpłatną lekcję próbną, więc polecam Wam spróbować.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.